Dofinansowanie ze środków P F R O N, zwrot kosztów za zakup wyrobów stomijnych. Osoba niepełnosprawna korzystająca z zaopatrzenia w wyroby stomijne może złożyć wniosek o zwrot kosztów do P C P R u, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie lub MOPS-u Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Podane instytucje posiadają środki z P F R O N-u, które są przeznaczone na zwrot poniesionych już kosztów przez osobę z orzeczeniem o niepełnosprawności. Jeśli wyroby stomijne zostały już odebrane, a udział własny jest już zapłacony, na przykład w przypadku dwudziestu procent dopłaty za kosmetyki, pacjent może starać się o zwrot zapłaconej kwoty. Warunkiem otrzymania zwrotu jest posiadanie orzeczenia o niepełnosprawności, każdy stopień upoważnia do złożenia wniosku. Co zrobić, aby otrzymać dofinansowanie? Najważniejszą rzeczą jest to, że środki są zwracane za produkty już zakupione. Należy zapłacić to, co pozostanie do zapłacenia po odliczeniu refundacji. Należy poprosić sprzedawcę o wystawienie faktury. Faktura musi być imienna na osobę, na którą jest wystawiony wniosek oraz kopię zrealizowanego zlecenia za zgodnością z oryginałem. Jeśli zlecenie jest realizowane przez internet z dostawą do domu, należy zaznaczyć, że będą potrzebne dokumenty do P C P R M O P S i potrzebujemy razem ze sprzętem otrzymać w paczce kompletne dokumenty. Dokumenty, które są potrzebne do otrzymania zwrotu kosztów, to wniosek o dofinansowanie. Wniosek znajdziesz na stronie internetowej P C P R lub w miejscu swojego zamieszkania. Dokument potwierdzający niepełnosprawność, oryginał do wglądu. Zaświadczenie wystawione przez płatnika lub inny dokument potwierdzający wysokość dochodów. Faktura potwierdzająca zakup, z rozbiciem na kwoty, jakie pokrywa Narodowy Fundusz Zdrowia w ramach ubezpieczenia zdrowotnego, refundacja oraz kwotę, którą zapłacił, dopłacił świadczeniobiorca, osoba, na której został zakupiony sprzęt. Kopie zlecenia wraz z określeniem ceny nabycia, wyodrębnione muszą być kwoty pokryte w ramach refundacji oraz udział własny osoby niepełnosprawnej, jeżeli cena zakupu jest wyższa niż określony limit finansowania w ramach N F Z, potwierdzoną za zgodnością przez świadczeniodawcę, realizatora realizującego zlecenie, na przykład sklep medyczny ortomedico kropka p l, oraz termin realizacji zlecenia od momentu przyjęcia go do realizacji. Jakie kryteria musisz spełniać, aby uzyskać zwrot? Posiadanie dokumentu potwierdzającego niepełnosprawność. Kryteria dochodowe. O dofinansowanie mogą ubiegać się osoby, jeżeli przeciętny miesięczny dochód nie przekracza kwoty pięćdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia na osobę we wspólnym gospodarstwie domowym, sześćdziesiąt pięć procent przeciętnego wynagrodzenia w przypadku osoby samotnej. Maksymalne dofinansowanie ze środków P F R O N do stu procent udziału własnego osoby niepełnosprawnej wyznaczonego w limicie ceny N F Z.
Do stu pięćdziesięciu procent sumy kwoty limitu wyznaczonego przez N F Z oraz udziału własnego osoby niepełnosprawnej, jeżeli cena zakupu jest wyższa niż ustalony limit w rozporządzeniu Ministra Zdrowia. P C P R określa terminy składania i rozpatrywania wniosków w ciągu danego roku oraz podejmuje decyzję o wysokości dofinansowania. Jeśli spodobał Ci się nasz film, zapraszamy do jego komentowania, lajkowania i udostępniania. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z nowościami w refundacji wyrobów medycznych. Przypominamy również, że jesteśmy w stanie pomóc w realizacji zlecenia N F Z na wyroby cykliczne za pomocą naszej platformy ortomedico kropka p l.